Cześć! Jeśli lubicie płatki śniadaniowe i szukacie sposobów na ich wykorzystanie, to dzisiaj mamy dla Was aż trzy fantastyczne propozycje.
Zobaczcie. Słuchajcie, na początek wjeżdża pyszna i pożywna owsianka dosłownie w trzy minuty. Minuta na przygotowanie produktów, dwie minuty na podgrzanie. Zobaczcie. Do miseczki wsypuję pół szklanki płatków owsianych, dwie trzecie szklanki mleka roślinnego, pół łyżeczki masła orzechowego oraz dwie łyżeczki miodu. Całość mieszam, po czym wkładam do mikrofalówki na minutę na wysoką temperaturę. Po tym czasie całość jeszcze raz mieszam i wstawiam na jeszcze jedną minutę. Teraz czekam, aż chwilę przestygną. Dodaję kilka migdałów, posypuję startą czekoladą lub płatkami czekoladowymi. To wszystko. Bardzo proste, a jakie pyszne! Jeżeli lubicie orzechowe smaki, koniecznie to wypróbujcie.
A jeśli znudziła Wam się owsianka, to weźcie sobie ją upieczcie. Fakt zaserwowania sobie zdrowego ciasta jest bezcenny, a wrażenia smakowe jakie? Zobaczcie. Do miski blendera wkładam sto pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, dwa pokrojone banany, dwie łyżki miodu, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, łyżeczkę cynamonu i łączę je blenderem. Masa nie powinna być idealnie gładka. Teraz do całości dodaję łyżkę oleju i ponownie mieszam. Gotową masę wykładam na blaszkę i wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na piętnaście minut. Po tym czasie wyjmuję, smaruję wierzch konfiturą i ponownie wstawiam do piekarnika na piętnaście minut. Gotowe. Konfiturę możecie podmienić na każdą inną, którą lubicie. Taki smakołyk z powodzeniem może zastąpić kawałek tradycyjnego ciasta.
A na koniec zapraszamy Was na batoniki. Tym razem użyjemy kolorowych płatków śniadaniowych i pianek. Może będzie troszkę mniej zdrowo, ale za to słodko i kolorowo. Tak jak lubię. Na początku roztapiam cztery łyżki masła, dodaję cztery małe paczki pianek i mieszam do rozpuszczenia się. Do gotowej mieszanki dodaję opakowanie kolorowych płatków śniadaniowych i całość delikatnie mieszam. Klejącą mieszankę wykładam na blaszkę do pieczenia i czekam, aż zastygnie. Gotową kroję i polewam roztopioną czekoladą. Teraz wystarczy tylko poczekać, aż batoniki zupełnie zastygną i można wcinać. Jedna mała uwaga, są naprawdę słodkie.
Płatki owsiane czy płatki śniadaniowe to świetna baza do przygotowania wielu smakołyków. Wystarczy trochę pokombinować i wychodzą naprawdę pyszne dania.
Zostawcie nam łapkę pod filmem, jeżeli Wam się podobało i piszcie w komentarzach, jakie tematy najbardziej Was interesują. Do zobaczenia!